I tym sposobem jesteśmy w T'Leth, mieście obcych. Niby przypłynęliśmy tutaj statkiem, Lewiatanem, ale tego Lewiatana tutaj nie ma. Hmm, stoimy na windzie, tutaj wszyscy nie są, tutaj pewnie jesteśmy jakoś rozdzieleni. To jest ogólnie pierwszy etap misji związanym, o właśnie, tutaj jest druga grupka naszych dzielnych akwanautów. Pierwszy etap misji związany z kolo-, nie z kolonią obcych, tylko z miastem obcych. Zobaczcie, te bronie, które leżały na statku, na Lewiatanie, zostały przerzucone tutaj obok nas. Nie będziemy z nich korzystać. Teraz co my musimy na tym etapie tutaj zrobić? Możemy albo wszystkich wybić. Hmm. No jeśli zajdzie taka potrzeba, no to będziemy próbowali. Albo możemy dostać się do takiej specyficznej windy i tą windą zjechać, yy, znaczy przenieść się jakby na etap drugi tego miasta obcych. Ogólnie są trzy etapy, czyli pewnie będą trzy odcinki jeszcze, łącznie z tym. No i spróbujemy jakoś odnaleźć i zniszczyć ten mózg obcych, który wszystkich kontroluje. I teraz tak, żeby znaleźć tę windę, musimy znaleźć mm, taką inną, pomniejszą windę składającą się z takich czterech pól. O, tutaj jest na przykład dziewięć pól windy. Musimy znaleźć cztery takie pola. One będą prowadziły do takiej innej windy specyficznej. Tutaj jest Beatka, ona to ma przejmować kontrolę, więc lepiej nią sobie stanę jakoś w ukryciu. O, niech ona sobie tutaj będzie. Norek, no też ma przejmować kontrolę, też by było dobrze, żeby gdzieś sobie w ukryciu stał. Na przykład tu. I co teraz? Majsu. Teraz spokojnie, gdzie by tutaj iść? Musimy szukać ogólnie tej windy. O, tutaj na przykład sobie luzem stoi Eins. Hmm, no dobra, powiedzmy, że Eins będzie się kierował jakoś na przykład tutaj. To jest masa takich pomniejszych komór, można tam sobie wchodzić, tylko trzeba się rozglądać. Jak wjeżdżamy na górę, może jeszcze w tej turze nie będę wjeżdżał, to są takie pojedyncze pomieszczenia. Musimy tam tylko zajrzeć, rozejrzeć się i wracać, no nie? Teraz tak, Majsu. No Majsu może się przejdzie tutaj. Musimy szybko znaleźć tę windę, zanim ci obcy nas tutaj wystrzelają. O, tutaj nic nie ma, to dobrze. To wiemy, że musimy iść tym korytarzem. Ponury żniwiarz zjedzie sobie w dół.
Mm, o, i pójdzie tym korytarzem. Tutaj, tak. Zaraz nie wiem za bardzo, jak to zrobić. No dobra, puścimy go tu. Chyba będzie bezpieczny, co? O, tutaj się schowamy za tymi... To są chyba te komory hibernacyjne, czy, czy co to w ogóle jest? Kilka typów jest tych komór hibernacyjnych. Jak, yy, z, z, jak kończymy badania, to zawsze jest kilka rysunków, no nie? Na przykład komory hibernacyjne, czy te implantery, czy aquaplastik, one mają zawsze kilka, kilka grafik, zależnie od tego, gdzie one się znajdują. Powiedzmy, inaczej wyglądają na statkach obcych, inaczej w koloniach obcych, no nie? Różnie to właśnie z nimi bywa. Gdzie by tu iść? Pójdziemy sobie może tu jeszcze. Tutaj są drzwi też. Zjedziemy w dół rikiem. Też może podejdziemy tutaj. Zobaczymy, co w ogóle za obcy tu będą siedzieć. O, tu też pewnie będzie, jak zjedziemy do góry, takie pojedyncze pomieszczenie. Będziemy musieli to sprawdzić. Jeszcze jest pinwheel. Pinwheel też sobie zjedzie w dół. O, i pójdzie tym korytarzem. Tu się przyczai. Okej. Wszyscy, puszczam turę. Cisza. Cisza, dobra. Idziemy dalej. Spokojnie. No na razie taka... Nie widać tutaj tych obcych, nie ma problemów. No ale na pewno tak to się nie zakończy. Hmm. Tutaj sobie pójdę. Jest Norek do przejmowania kontroli, Beatka też. Majsu. No Majsu mógłby pójść tutaj pomóc na przykład, no bo innego pomysłu nie mam. Tutaj ma chyba najbliżej. Możemy pójść do tej windy, wjechać do góry, <clears throat> obczaić to pojedyncze pomieszczenie. Oj, tu jeszcze można iść. Hmm. Nie no, pójdziemy tędy. Ponury żniwiarz. Też mamy tutaj jakąś windę. No ale nie ma tych obcych coś. Co to za miasto obcych bez obcych? Hmm. Dobra, może tutaj zostańmy. Tutaj możemy sobie wjechać w górę, zobaczcie. O, i są takie pojedyncze, zobaczcie, komory. Wystarczy je obejrzeć i można wracać. Żeby się tylko upewnić, czy nie ma tam jakichś obcych. I idziemy dalej.
No tutaj też cisza. Bambosz. Gdzie ma iść bambosz? Pójdziemy bambożem tutaj w ten lewy górny róg. Tutaj już będzie koniec planszy. Nic tu nie ma. Może zastawiają na nas jakąś pułapkę tutaj. Eins, eins. Ojć, nie mogę wjechać do góry. Tak jakby jakiś obcy nad nami stał. To może jeszcze poczekam tę turę, może on się jakoś przesunie. I wszyscy, puszczam turę. Oho, akwatoid, akwatoid, gdzie on był? Gdzie on był? Tutaj gdzieś? Spróbuję go dostrzec, pójdę tam. Chyba tutaj był, co? O, jest, dobra. Strzelimy w niego. Aj, brak linii strzału, brak linii strzału. Dobra, przejmiemy nad nim kontrolę. Będzie robił za naszego zwiadowcę. On ma w ogóle wyrzutnię rozrywacza, no nie podoba mi się to. Także lepiej się tej wyrzutni pozbyć. Żołnierz to jest. Rozejrzymy się tu jeszcze, skoro go mamy. Tu jest czysto, ok. I wychodzimy nim zaraz. W następnej turze spróbuję go zestrzelić. Znaczy, no na pewno go zestrzelę, chyba że najpierw ktoś zestrzeli mnie. Dzień dobry. W sumie to w tej turze już mógłbym go zestrzelić. Dobra. Nie wiem, czy tutaj do góry wchodziłem. Można sprawdzić. Nie, tu jeszcze nie wchodziłem, to sobie zajrzymy w następnej turze. Norek jest, ponury żniwiarz teraz idzie. Aha, kolejny akwatoid. Też przejmę sobie nad nim kontrolę, troszeczkę pozwiedzamy. Beatka przejmuje kontrolę. Też ma wyrzutnię rozrywacze. O, kolejny. Ten wyrzuci broń. Zaraz z tego kolejnego też przejmiemy. Beatka jeszcze raz może użyć wzmacniacza C K. Jeszcze jeden obcy, już go widzę. O, meduza. O, kolejny obcy. Kurde, ile tu tego jest. To wszystko będziemy przejmować spokojnie. Niech oni sobie staną blisko siebie, żebym wszystkich widział. Przejmujemy kolejnego. Gdzie jest Norek? Norek jest. Kontrola. Gdzie był ten obcy? Tu. Widzimy tę meduzę. No mógłbym w nią sobie w sumie strzelić. No, to jest generał w ogóle. Akwatoid generał. Nie no, nie będziemy strzelać. Wyrzucamy broń, idziemy. Ci akwatoidzi chyba nie mogą podnosić broni z ziemi, także nie ma problemów. Od razu sobie spróbujemy jednego zestrzelić. Pudło, ale to nic. Podchodzimy. Tu są ci akwatoidzi. Rico. Zaraz, czy my tutaj byliśmy w górze? Nie byliśmy. Ale to tam pójdzie ktoś inny. Bambosz tam chyba idzie.
Jeszcze mogę w sumie spróbować tę meduzę przejąć na upartego. Bo ktoś mi tam pisał, chyba Omiel albo Bambosz, bo oni też dzielnie w tego X-Coma grają, że wystarczy jedno pole przejąć tej meduzy, tego halucynoida, żeby przejąć nad nią kontrolę. Zobaczymy, czy się uda. Ja na początku myślałem, że trzeba wszystkie cztery pola przejąć, bo ta meduza zajmuje cztery pola, no nie? A mamy ją, no zobaczcie, mieli rację. Proszę bardzo. A i ona sama z siebie widzi, bo inne jej pola są uważane chyba za obcego. <laughs> Dobra. O, tu jest jakiś akwatoid jeszcze. Kurde, już nie mamy chyba punktów ruchu, aby go przejąć. Stanę tym halucynoidem jakoś tak przed nim. Ojejku, widzę trójkę kolejnych. A nie, to, o, tutaj jeszcze są. Ilu ich tu w ogóle jest? Hmm, nie podoba mi się to. To zaraz, jak to tu jest? Tu jest jeden, stoi w cieniu, tu drugi i samego siebie widzę jeszcze. Hmm. Tutaj może... Z... O, tu jeszcze jeden jest. Kurde. Przydałoby się tutaj wysłać pocisk tej wyrzutni rozrywacza. Oj, nie mogę tutaj za bardzo teraz podejść. Dobra, zostawimy tak. Hmm, chyba że Norek jeszcze może raz przyjąć kontrolę, ale chyba nie, co? Więc jak to się wybiera teraz? Norek, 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 gdzie ty jesteś? No raczej mu nie starczy. dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć. Szkoda, że nie strzeliłem jednym z tych akwatoidów. Nie mogę tutaj w górę wjechać. Tu jest Bambosz. Bambosz wjedzie w górę. Mm, nic tu nie ma. I idziemy tutaj pomóc. No ale masa tych akwatoidów tam jeszcze jest. I wszyscy chyba mieli wyrzutnie rozrywacza. Mogą nam tutaj niezłą sieć, sieczkę zrobić. Może powstrzymamy się na razie pinwheelem. Nie będziemy się za bardzo wychylać. Puszczę turę. Jeden. No ten nie strzelił. Ten też nie. Dobra, udało się jakoś to przeżyć. Dobra, dobra, spokojnie. Ważne, żeby zauważyć... O właśnie. Hmm, spokojnie, spokojnie. Gdzie jest Beatka? Albo Norek, wszystko jedno. Żeby nam nie walnęli z tej wyrzutni tylko. Mamy go. Teraz, żeby on zobaczył któregoś z tych innych. O, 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 widzę, jest kolejny, dobra. Zaraz przejmiemy nad nim kontrolę.
Gdzie on był? Gdzieś tu go widziałem. Jest tu. Nawigator w ogóle, zobaczcie. Hmm, no dobra, spróbujmy strzelić sobie w tego. A i braknie mi strzału. Dobra, trochę wyjdę, żebyśmy go już mieli z głowy. Tu się przyczaję. Tego też zestrzelę. Hmm, teraz tak, przydałoby się jeszcze jakiegoś zauważyć. No tutaj, o, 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 o. Aha, widzimy tę meduzę, no dobra. Ten nie ma broni, możemy sobie z nim chodzić. Hmm, dobra, spróbujmy przejąć kontrolę nad meduzą jeszcze. Kontrola. Z takiej odległości oni już przejmują? Mamy go. Widzi, widzi kogoś. A nie, widzi siebie, tak? Dobra. Teraz, zaraz, zaraz. Gdzie ci obcy tutaj byli? Gdzieś tu się kręcili, wiemy. O, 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 o! A nie, cały czas siebie widzi, tak? Dobra. O, już widz, widzę kogoś innego. Siebie oraz tu jest. Dobra, zaraz go przejmiemy. Zaraz go przyjmiemy. Tu jest ten nawigator. Norek już nie może przejąć. Beatka ma jeszcze dwa przejęcia. Co to jest ten, tak? Tego mamy, tego przejmiemy. Dobra. Nawigator kolejny. Wyrzucimy nim broń. I idziemy. Niech on tutaj sobie podejdzie. Ojć, widzi dwóch. A czemu dwóch? O, tu jeszcze jakiś jest. Też go spróbujemy przejąć. Zaraz, zaraz. Beatka. Kontrola. Dobra. Jeszcze widzi jednego. Hmm. No tego już nie przejmiemy. Mógłbym strzelić z wyrzutni rozrywacza. Strzał torpedą. Uwaga. Dobra. Zabił siebie sam też. No, nie jest źle. Teraz tak, musimy się wystawić tutaj na strzały. Meduza idzie. Czyli, że halucynoid. Ten mały nawigator, o, to jakoś tam później dojdzie. Tym się już nie można poruszać. Ten wyrzuci broń. I też się tu jakoś zaraz wystawi na strzał, tylko żebyśmy tutaj mogli ich później zauważyć wszystkich.
Pamiętajcie, że akwatoidzi też mogą wpływać na nasze umysły. Ponury żniwiarz się zbliża. Będzie go widział. Rico zajdzie jakoś od tyłu wszystkich. Bambosz. No, Bambosz też się przyczai. Chyba ten halucynoid... O, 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 widzi go. Za mało jednostek czasu, spróbujemy z szybkiego. Dostał, dobra, jest fajnie. Akwatoid. O, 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 a tu? Aha, widzi tę meduzę, dobra. Podejdziemy pinwheelem jeszcze. Tylko tutaj mogą siedzieć jacyś obcy, których jeszcze nie widzieliśmy. Ale strasznie dużo akwatoidów i każdy ma wyrzutnię rozrywacza. Jakby jednemu się zachciało strzelić przedwcześnie, no to mielibyśmy problem. Aha, tutaj się zbliżamy do nich. Dobra. Aha, tutaj jeszcze jest, tylko nie mogę wjechać w górę. No dobra, czekamy cały czas, blokujemy tego jednego obcego. Tu jest jeszcze Majsu. Nie byłem jeszcze u góry. Wjedziemy sobie windą. Ło, tu jakieś większe coś jest. Rozejrzyjmy się. Komory reanimacyjne albo... Albo jakieś inne komory tam jeszcze były. Dobra, to sobie poczekajmy. Puszczę turę. Meduza. Huch, spokojnie, spokojnie. Musimy zauważyć jakiegoś obcego. Najpierw zobaczymy, czy Ains już może wjechać. Nie może. Hmm. O, ponury żniwiarz widzi. Dobra, przejmiemy nad nim kontrolę na pewno. Norek niech ćwiczy teraz, żeby też mógł przejmować po trzy razy. Aha, widzimy kolejnego. Też przejmiemy nad nim kontrolę. Meduzę fajnie by było zobaczyć. Dobra, i tymi możemy tutaj podejść. O, ponury żniwiarz sobie odda dwa strzały. Jeden i drugi. Teraz fajnie by było tę meduzę. O, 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 widzimy ją, widzimy. Wycelowany, uwaga. No, po niej, dobra. I idziemy dalej. Szukamy obcych. Rico jeszcze niech tutaj się zbliży.
Szukamy cały czas takiej charakterystycznej windy właśnie składającej się z czterech tych pól takich jasnych. To jest nasz cel. Norek jest, Beatka jest. Aha, tutaj jeszcze mieliśmy się rozejrzeć, Majsu. Jak tu jest strasznie wszędzie. Nie, no tutaj chyba nic takiego. Wygląda to groźnie. Myślicie, że tu siedzi jakiś dziwaczny obcy? I pilnuje? Nic takiego nie widzę. Tu jest jakaś winda i jeszcze nie byliśmy na niej, także idziemy, idziemy. A tu jeszcze, kurde. Spory jest ten obszar. Myślałem, że będzie mniejszy. No, jeszcze sporo tego do przejrzenia. O, tu są. Tu są chyba te cztery windy. Jakoś tak dużo tych gwiazdek emanuje. Idziemy w tym kierunku zobaczyć. Ale pomalutku. Może być ta winda pilnowana jakoś tak dokładniej. Nie wiem, zobaczymy. Tak, to to będzie chyba. Nie widać tutaj na razie nic, ale właśnie taka poczwórna winda to jest chyba to. Puszczam turę. Tu jeszcze jakiś akwatoid sobie chodzi. Ojć, ojć! Bez takich mi tutaj. Dobra, idziemy tam w kierunku tej poczwórnej windy. Ojejku, czemu on idzie dłuższą drogą? No co za sztuczna inteligencja X koma. A, już wolę samemu chodzić. Dobra, idziemy wszystkimi w kierunku tej windy. Beatka. No może Norkiem jeszcze nie, żebyśmy mieli na wszelki wypadek kogoś do przyjęcia kontroli. Eins jeszcze poczeka, bo tam blokujemy jakiegoś obcego. Ponury żniwiarz tutaj chyba gdzieś... Gdzie, gdzie był ten akwatoid, który chciał nas przejąć? Gdzieś tu się chyba kręcił. Nie widzę go. Tutaj może był. Aha, jest. Mamy go. Gdzie była ta winda? Tu jest. Dobra, idziemy w tamtym kierunku wszystkimi. Bambosz. Bambosz też. A ci akwatoidzi pozostali już powinni panikować. Tutaj tylu ich zabiliśmy, ale coś, kurde, odporni psychicznie są. Nie ma żadnych komunikatach o panikowaniu. A czy żadnych komunikatów o panikowaniu. Pomalutku tu podejdziemy. Upewnimy się, że na pewno jest bezpiecznie. Jeszcze się nie będę może wychylał zbytnio. Tu jeszcze sobie wyjdę. Dobra, wystarczy. Puszczam turę. Ojdź. No ale starałem się wybierać tylko akwanautów właśnie, którzy mają niezłą siłę C K, żeby właśnie nie, nie mogli nas kontrolować zbytnio.
Beatka, Beatka, Beatka. Hmm, też może już iść dalej. No na razie. Na razie nie straciliśmy żadnego akwanauty w mieście obcych, pomimo tego, że przeciwnicy, no pomijając to, że to akwatoidzi tylko są, ale każdy z nich trzymał wyrzutnię rozrywacza. Dobra, przyczajmy się jeszcze tutaj. Musimy się upewnić, czy na pewno tutaj jest wszędzie bezpiecznie. Czy możemy tymi naszymi nurkami tutaj iść? Chyba tak. Zobaczmy, czy to jest na pewno ta winda. Tak, to jest ta winda, to właśnie takie żółte pola. Tutaj musimy stanąć wszystkimi nurkami. Bez wyjątku. O, tu jeszcze się upewnimy. Czy na pewno nie ma żadnego obcego? Tam w górę... Aha, tam już w górze byłem, dobra. Tutaj w górze też byłem. Tu jest jeszcze jakaś winda, no ale to już nas nie interesuje. Idziemy Rickiem prosto do tej poczwórnej windy. Bambożem też. Dobra. Ponury żniwiarz. On też ma iść do windy. Trzy punkty ruchu jeszcze. Norek. No Norek też już mógłby wystartować. Bo jakby nie patrzeć, ich też chcemy mieć na drugim etapie miasta obcych. Eins, no dobra, może już tego Einsa pora wypuścić, no. Ten obcy cały czas nas tam blokuje. Ale raczej nas nie dogoni, jak tutaj zaczniemy uciekać. Eins ma bardzo dużo punktów ruchu. No chyba że to jakiś tam Makon się czaił. <laughs> Dobra. Puszczam turę. Beatka idzie w kierunku windy ostro. No już więcej nie ma punktów ruchu. Bambosz też w kierunku windy. No da radę na, nawet wjechać i stanąć na polu windy. Świetnie. Tu jest Pinwheel, Rico też na windę. Za mało jednostek czasu. Oj, on poszedł sobie tędy. Mam nadzieję, że tutaj żadnego obcego nie ma. Jeszcze chyba powinniśmy kroczek móc zrobić. Nie, za mało jednostek czasu? Może w dymie jakoś im się ciężej porusza. Dobra. Ponury żniwiarz też idzie. I nawet wiedzie.
Norek, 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 gdzie on ma tu iść? Tędy. Jeszcze kroczek. Majsu, gdzie jest Majsu? Majsu daleko jeszcze jest. Dobra, też niech idzie. Zmęczony już jest. Niedobrze. Eins. Eins ma dużo punktów ruchu. Jeszcze kroczek zrobi na upartego. Gdzie on jest? Tutaj. Dobra, puszczam turę. Beatka wjeżdża. Już czwórka akwanautów na polach windy, czyli połowa. Idzie Rico. Też już powinien wejść w tej turze. Ta. Norek. No Nork, Norkowi się chyba jeszcze nie uda, ale jest blisko. W następnej turze wjedzie. Eins też już powinien w następnej turze wjechać. On ogólnie zmęczony jest bardzo. Majsu. No Majsu nie wiem, czy w następnej turze. On jest jeszcze bardziej zmęczony. No jeszcze trochę będzie musiał pochodzić. Puszczam turę. Tam cały czas słychać tych obcych. Jakieś tam drzwi otwierają. Eins już jest. Beatka. Norek. I ci, którzy już stoją na windzie, już nie wykonuje nimi ruchu, oni odpoczywają, także na następnym etapie będą mieli zregenerowaną energię. Majsu, bardzo zmęczony, on to bardzo wolno tutaj idzie, kurde, i będzie coraz bardziej zmęczony. Może on dźwiga za dużo? Nie. Może mało siły ma? Nie, nie ma tak mało siły. Nie wiem, czemu on się tak szybko męczy. Puszczam turę. Żeby nam go tylko nie zestrzelili tutaj pod koniec. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tu jest siedmioro. Dobra, puszczam turę. Majsu, dajesz, musisz dojść. Doczołgać się tutaj jakoś. Jest. Teraz zrobimy mu tutaj pole. Może jeszcze przeczekam z dwie tury, żeby ten Majsu troszeczkę, żeby troszeczkę mu się ta energia zregenerowała, dobra? Jedna tura, ile on już tutaj ma? No trochę mu się zregenerowała. Druga tura. No zobaczcie, coraz lepiej. Jeszcze z jedną poczekamy. No to jeszcze z jedną. Dobra, może wystarczy. Wszyscy już mają energię zregenerowaną na full, z wyjątkiem Majsu, tam troszeczkę brakuje. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem akwanautów. Wszyscy są chyba w windzie. Tak. I w tym momencie przechodzimy do drugiego etapu misji.
Zagłębiasz się dalej w nieznany teren, gotowy na wszystko, co gotowe jest na ciebie. Do miasta pozostał jeszcze jeden poziom, a twoi ludzie muszą dotrzeć do wyjścia z tego poziomu, by przejść na następny. Jak poprzednio, umieść nurków na wyjściu i przerwij misję. Przerwanie gdzie indziej przerwie misję na serio. No dobra. Zobaczmy, czy wszystko jest w porządku. Bambosz ma apteczkę, ma działko, Pinwheel też. A jak w ogóle stoicie z amunicją? Bambosz osiem sztuk, Pinwheel dziesięć, dobrze, Eins dziesięć. Norek przejmuje kontrolę, Beatka też, Majsu dziewięć sztuk, Rico osiem, wszystko wygląda dobrze. Ponury żniwiarz sześć, on chyba najwięcej strzelał. No dobra, i to by było na tyle w tym odcinku. W drugim odcinku będziemy penetrować jakieś tam niższe poziomy tego miasta T'Leth obcych. Zobaczymy, co tam się będzie działo. A tymczasem żegnam was. Na razie.